Siemano potwory, co mają wielkie roztwory. Tutaj Nikoru, part czterdziesty... Który właśnie? Szósty chyba. Tak? Zaraz, bo wczoraj zrobiłem od czterdziestu jeden do czterdziestu trzech, no to... No tak, czterdziesty szósty. Żonka nam mówi, szkoda, że nie ćwiczyłam trochę, by być żoną. A my oczywiście jej ziew w twarz. I teraz czas na czyli newsweekową pogodę. Wzgórza pokryte są pięknymi jesiennymi barwami. Niebo będzie jutro czyste i błękitne. Czyli standard. Jak to zresztą zwykle bywa. Piękne ptaszyska. Idziemy na... O, patrzcie! <laughs> Ptaszek zniknął, kurde, w nocy. W domku. Zniknął. Walnął się w stajnie dla krów i koniec, nie ma. Ty, co jest? Siedem tylko jajek? Ciekawe. W ogóle mnie zastanawia, po co ten płotek tutaj na środku. Chyba tylko po to, żeby mi utrudnienie robić. Jeszcze, rozumiem, żebym jeszcze przez niego mógł skakać, to wiecie, to by było, że przelatuję w oborze. <laughs> Patrzcie, w kurniku. Przelatuje chickensy w kurniku. A tak, to, to panem. Dobra, w każdym razie chyba dzisiaj wam jeszcze zimy nie pokażę, bo mamy piątek, dwudziesty dzień, jesień jest godzina szósta. No to chyba się skończy na tym, że... E, skończy się na tym, że dzisiaj skończymy jesień, a już w przyszłym tygodniu zobaczycie, jak wygląda zima. Jopika jej, być może konika dostaniemy. A teraz konkurs, jak nazwalibyście konia? <laughs> Taki głupi żart. Nie, sorry, ale nie mogę z tą perkusją się jakoś uspokoić. To jest silniejsze ode mnie. Dobra. To tak. Jezu, ale ten kurczak, który salutuje Hitlerowi, to mnie po prostu rozwala. Kurczak, który, kurde, ma poglądy nazistowskie. A gra robiona przez Japońców, więc jeszcze lepiej.
<clears throat> Zobaczmy. Pamiętnik! Czytaj! Dalej sześć, jaka bida z nędzą, kurna. Ja myślałem, że tutaj coś już pięknie, lajcik, pięknie, gładko, nie, że będzie jakieś siódme serduszka, a tu dupa. Dalej mamy marne sześć. Cześć, czym mogę służyć? Sprzedaj kury. Okej, przyjdę po nią później, więc postaw ją przy wejściu na farmę dzisiaj. <clears throat> Dobra, napiję się też znowu od rdzewiacza. Dobre. Idziemy. Złowić rybkę naszej kochanej żoneczce. Wygląda jak pomnik kury, ale czym jest, to mnie interesuje. No jak to czy, czym jest? Ukrytą wiadomością dla, dla Niemców. Nie, ja powinienem sobie chyba taki dźwięk nagrać w tym, w koszulce. Ej, chcesz łowić ryby? Ja chcę. Okej, użyj mojej wędki, używaj przycisku Y. Ja powinienem chyba sobie ten, e, taki sygnał nagrać w tej koszulce, co ja ją, ją kiedyś puszczałem, jak było robiony z Raymana e, ten gameplay. To wam się chwaliłem moją koszulką z głośnikiem, którą dostałem od dziewczyny. To ja się śmieję, że powinienem sobie... Ryba! Niemiec! E, powinienem sobie po prostu zrobić taki właśnie dźwięk. I go za każdym razem, jak jakiś dobry żart powiem, puszczać po prostu. Nawet, nawet jeżeli by to nie był dobry żart, ale jakiś kurna żart, czy to udany, czy nieudany, powinienem kurczę w tym momencie tak siadać, tylko naciskam guzik i nagle słychać takie. Ty, żonki nie ma w oborze, what the hell? Znaczy się w, nie w oborze, tylko w składziku z narzędziami. To idziemy do tego, do domu. Może już jest po prostu za późno, jeszcze jest w domu. Jest w domciu. Dziękuję. Teraz mi mówisz dziękuję, a, a wcześniej mówiłaś dziękuję, wygląda smakowicie. Dziękuję ci za twój kłopot, skarbie. Ty patrzcie, jaka wredna. Ja jej dałem rybę, ona mi ją dała z powrotem. No, ja też tak właśnie reaguję, no bo ja nie wiem, co się dzieje. Piątek, dwudziesty dzień jesieni, jest godzina trzecia. Nie zapomniałem czegoś? A czego miałbym zapomnieć?
Bo trawa jest za niska, więc z trawą już nic nie zrobię. Więc nie wiem, o co może mu chodzić. Znaczy wiem, że to jest taki standardowy tekst, no ale cóż. A, już wiem! Zapomniałem opylić kury. Teraz już wiem, dlaczego nie zapomniałem czegoś. Kosztuje pięćset golda, chcesz sprzedać? Ja sprzedaj. Okej, wezmę ją ze sobą. Dobra, idziemy do domu spać. Dziękuję ci za twój kłopot, skarbie. Ty skąd ty masz tyle ryb? Ja nie wiem, skąd ty wytrzaskujesz te ryby? Ty przecież siedzisz tylko w składziku z narzędziami i ciągle ryby wyciągasz. Ach. Nie wiem, skąd się tacy ludzie biorą, no ale okej. No i dobra. Skarbie, sklep jest zamknięty w sobotę. Newsweek. Wzgórze pokryte są pięknymi jesiennymi barwami. Niebo będzie jutro czyste i błękitne. Jutro? Przecież jutro będzie chyba już zima. Dzisiaj jest dobry dzień, jak każdy dzień w Harvest Moonie. Jezu, jak mi to ścina. Jesus, ja nawet nie wiem, co się dzieje, że on tak ścina. I czemu ty z tym jajkiem wybiegasz na zewnątrz? No. W dupie. Bo i tak widzę, że nawet jeżeli im rzucam siedem i jest tych kur siedem, to i tak, kurde, dają tylko sześć jajek. To w takim razie w dupie to mam, wrzucę im tylko pięć.
Nie mogłem się powstrzymać, sorry, ale to jest nieśmiertelny żart, który już chyba będzie taką samą tradycyjną mową jak jedz. Zamknięte. No zarąbiście. Wujek cię polubił, proszę zaprzyjaźnij się z nim. Dobrze. Naprawdę cieszę się, wybacz mu jego wścibskość. Myślę, że zaraził się tym od mojej mamy. Ej, ja chcę sprzedać kurę i dupa, nie sprzedam. To co ja mam teraz robić niby? Jasny gwint. Czemu mi to tak ścina? Zamknięte. Przygotowania. O, ty, pap ma przygotowania, nie zamknięte. A Boże, skąd tu tyle ludzisków? Ludzisków. Ludzi chciałem powiedzieć. Dobra, nic, idziemy łowić rybę chyba dla żonki. I w takim razie na tym kończymy dzisiejszą zabawę. Jeżeli chcecie, jeżeli macie na to ochotę, chęci w ogóle, to możecie dawać sugestie dotyczące tego, jakie imię wybrać dla konia, którego dostaniemy zimą. Hej, chcesz łowić ryby? Ja. Okej, użyj mojej wędki i używaj przycisku Y. Więc jak już wspominałem, możecie sugerować, jakie imię by nadać koniowi. Koniu, koń, koniu, koniowi, ko... Ko, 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 ko. Ryba! Nie jedz! Um, no i być może jak będzie jakieś fajne, no to mu nadam takie imię. A tylko pamiętajcie, maksymalnie cztery litery. Um, szczerze zastanawiałem się, żeby zrobić takie jajo, że skoro pies się nazywa Boro, a nie mam imienia dla konia, to żeby tak było podobnie, żeby się nie rymowało i też miało jakieś ciekawe znaczenie, bo wiecie, często konie są nazywane jakimiś dziwnymi, różnymi imionami, na przykład oznaczającymi inne zwierzę albo coś takiego. Dziękuję. Dziękuję ci za twój kłopot, skarbie. Sobota, trzydziesty dzień jesieni, jest godzina trzecia, nie zapomniałem czegoś? To wiecie co? Spróbuję, kurde, wrzucić kurę do sprzedaży bez informowania sprzedawcy o tym. Zobaczymy, czy zadziała. Jak nie, no to ją weźmiemy z powrotem, no ale cóż. Spróbować zawsze można. Nie.
Nie, no nie, nie będę kury od tyłu zapinał, no bez przesady. Nie, czyli niestety trzeba za-, zasuwać pół miasta po to, żeby go poinformować, że się... A nie, to w takim razie im rzucę kurde paszę, nie? No bo to, to... Skoro nie mogę ich sprzedać, to niech mi zrodzą chociażby o te cztery jajka więcej. No, ktoś stwierdzi, że cztery jajka to niewiele, ale kurde, siedemset, tfu, co ja gadam, siedemset. dwieście golda mieć, a nie mieć, to jest kurde duża różnica.
To wszystko, co sprzedajesz dzisiaj, kosztuje trzysta golda, a jutro zostawię pieniądze w skrzynce.
Kurde, trawa mi nie urosła. Patrzcie, takie lamerstwo. Nie wiem, czemu się tak dzisiaj ta gra ścinała, bardzo was za to przepraszam, no ale cóż, czasami się zdarzają takie wypadki w grze.
Dziękuję ci za twój kłopot, skarbie.
No, jak widzicie, już chyba zrobiliśmy wszystko, co mieliśmy zrobić w dniu dzisiejszym. Bo drewna rąbać już nie będziemy, bo mamy i tak maksymalną ilość. Więc, moi milusińscy, kończymy na dzisiaj. A za tydzień, w sobotę, myślę, że już zobaczycie, jak wygląda zima. Znaczy, jestem tego pewien, ale nie wiem, czy wszystkie trzy party będą zimowe, czy tylko dwa party będą zimowe. Więc... A może będzie dwa i pół parta zimowego? Kij go wie. Ja w każdym razie dziękuję wam za poświęcony czas. Kłaniam się serdecznie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Ciao.
Ej, to paka będzie. <laughs>